Witam serdecznie, z tej strony Szeryf Tomek. Miejmy nadzieję, że będzie cokolwiek słychać. Jestem na pikniku wojskowym w mojej okolicy. Zobaczymy. Zaraz tutaj zaprezentuję, jak zabawa wygląda. Widać, dzieci radochę mają, coś tam dla nich jest, jakaś kapela. Tutaj są też punkty rekrutacyjne obrony terytorialnej. Zaraz będziemy podchodzić do sprzętu.
Stanęła w nim panienka.
I tutaj mamy langustę.
O rany, a cóż to za wojacy? O rany, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie.
To to nawet nie wiem, co to jest.
Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie.
O rany, a dokąd Bóg prowadzi?
Odwiedzić byśmy radzi nasz los, odwiedzić byśmy radzi. Panienka otwierać podskoczyła, panienka otwierać podskoczyła, żołnierze do środka.
Tutaj mamy rosomaka, na którym już siedziałem. Jak ktoś chce sobie popatrzeć na, na, na to, jakie on ma osiągi. O, Biały Krzyż grają.
Gdy za torą prawy świat bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, drugich przybył kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych Których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła wieś. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak
Fajnie, że dzieci radochę mają. To jest na pewno super sprawa. O, jest i Hummer. Dzieci mają radochę, bo sobie za S G postrzelają. O, i grotie.
Wszystko jest na medal i czy wszystko gra. Przed nimi nic się...
Furażerkę można kupić, żeby jak jaszczur wyglądać. Widać, są maski gazowe na następnego, na następną pandemię. I podchodzimy do leoparda. Szczerze mówiąc, ten leopard to się cieszy tutaj największą popularnością z tego, co ja widzę. Pełno ludzi przy nim. To szczerze mówiąc nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczymy na podwoziu Jelcza. Ale co to jest, to nie wiem, nie widzę tabliczki. Szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak Wojskowa Straż Pożarna, ale w sumie no nic dziwnego. Tak już się dłużej człowiek zastanowi. Kolejny Hummer.
Są, widzę, bardziej profesjonalne rzeczy na epidemię kowida.
No może bez tego.
Przypuszczam, że zbroja płytowa. Niech mnie ktoś poprawi, jeśli nie mam racji.
Brawo! O, super!
To przypuszczam kwestia trochę jak, jak u Spartan. Z tyłu nie ma opancerzenia, żeby się nie cofali. Przypuszczam, że dlatego, ale
Ciężko, daj tarczę. Dziadkowi Markowi dasz, wrzuć je tu, bo się rozpuszczą.
Już wystarczy.
A on nie będzie odpowiadał, on może być głuchoniemy i nie usłyszy mnie. Dopiero jakiś taki, powiedzmy, potrzęsienie, kontakt yy, werbalny mój, tak? Hop, on się może ocknąć i może coś powiedzieć, że jest, że jest okej, tak? Ale oczywiście
widać ludzie zainteresowani. Obrona terytorialna, jak widać, prowadzi rekrutację i bardzo dobrze. No i to w zasadzie tyle, no. Fajna sprawa taki piknik. Będą się działy, jeszcze to trzeba się będzie wybrać kiedyś. Widać, że Jedi Częstochowski prowadzi rekrutację. Też.